Pytŏsz mie, kierŏ ta maszyna ôd Wertec je lepszŏ. No to jŏ ci padōm, i jedna, i drugŏ je dobrŏ. A ty mi niy musisz wierzyć, tyś je na YouTubie, to se możesz zobaczyć inne nasze filmy i jŏ tam pokazujã, jak ôna se radzi z gresym. Jedna i drugŏ maszyna. Ale to potym se zobaczysz. Teraz patrz tu na mie. Badej to. Tu je takŏ glajza, tu je takŏ glajza. Ta mŏ kōłka, w tyj niy ma kōłek. Tu sōm łożyska, w tyj łożysk niy ma. Lasery, no to lasery majōm ôbie take sōm. Je laser zielōny. I teraz patrz, ta je tańszŏ, a ta je droższŏ. Wiela kosztuje? No to trzeba kliknōńć w tyn link w ôpisie, co tam je. Ino uważej, bo to je jak w Matrixie, to cie przeniesie do innego świata, a tam je jak w labiryncie. I tam je wyjście ino przez kasa. Ale cena se ôczywiście możesz sprawdzić. I teraz patrz, jak niy mŏsz co robić, to ôblekej lacie, siadej w auto i przyjeżdżej sam do nŏs do sklepu, do PROAGMAR, do Piekar Ślōnskich. Jŏ ci dōm abo ta maszyna, abo ta maszyna, abo jedna i drugŏ, jak bydziesz chcioł. Sprawdzisz sōm i bydziesz wiedzioł, co to je warte. Ino niy zapōmnij kachli wziōńć, gres sto dwadzieścia centymetrōw. Nara.